W jaki sposób uczyć się 10 razy szybciej? Wszystko zaczęło się od tego, że kilka dni temu na jednej z moich grup użytkownik o imieniu Kuba zapytał, czy jest coś takiego jak mastermind tutaj, żeby się spotykać w kilka osób i wspólnie zadawać sobie pytania i się rozwijać. Zainspirowało mnie to, aby samemu stworzyć taką grupę i zaproponować zarówno Kubie dołączenie do tej grupy, jak i stworzyć przestrzeń dla innych osób zainteresowanych przedsiębiorczością, rozwojem i tego typu tematami. I do czego to doszło? W ciągu jednego dnia zapisało mi się kilkanaście osób. I jaki był w ogóle sens tworzenia tej grupy? Ponieważ miałem już kilka grup na kilkadziesiąt tysięcy osób i w tworzeniu grup wiem chyba już wszystko, ale nigdy nie wpadłem na to, żeby stworzyć grupę płatną. Okazało się, że jeżeli za wejście do grupy zaproponuję użytkownikom symboliczną stówkę, 100 zł miesięcznie za udział, to nie dość, że ja jako założyciel grupy będę się dużo bardziej starał i angażował, bo ja już próbowałem tworzyć mastermindy i to się wszystko bardzo szybko rozmywało. Masa osób chciała dołączyć, ale później nie chciało mi się odpisywać, angażować, zarządzać tym. A w momencie, kiedy każdy wpłaci symboliczną stówkę, to mi się bardzo chce angażować i użytkownikom dużo bardziej się chce przychodzić na spotkania, zadawać pytania, czerpać wiedzę, czerpać pełnymi garściami z tego, co tam uda nam się uzyskać. Jak więc wygląda taka grupa? Spotykamy się stacjonarnie w Warszawie 2 razy w miesiącu dla osób, które są z Warszawy, a jeżeli jesteś spoza Polski i chcesz dołączyć, również 2 razy w miesiącu organizujemy spotkania online na Zoomie, Google Meetie, w zależności co kto sobie preferuje. Ilość członków jest ograniczona w tej naszej grupie, ale będę prawdopodobnie już widział, widzę taki jest potencjał, że trzeba tych grup stworzyć kilka w różnych niszach, w różnych branżach, niekoniecznie tylko i wyłącznie biznesowych. Jeżeli masz jakąś społeczność i już widzisz dla siebie przestrzeń, żeby taką grupę stworzyć, to daj mi znać, ja Ci na pewno pomogę, jak zrobić to skutecznie. A dodatkowo ja tych grup będę tworzył kilka, do naszej możesz jeszcze dołączyć, bo tam jest kilkanaście osób, możesz jeszcze się zapisać, jeżeli dasz mi w miarę szybko znać. Oprócz tych spotkań oczywiście omawiamy każdy przypadek, każdy ma jakieś problemy, czy to podczas zakładania firmy, czy już masz firmę i chcesz ją rozwijać na dalszy etap. Lepiej spotkać się w 15 osób i przedyskutować indywidualnie Twoją firmę, dać sobie wskazówki, co można zrobić lepiej, niż działać na własną rękę. Dodatkowo taka grupa pozwoli Ci wyznaczać sobie cele, czyli spotykamy się raz na 2 tygodnie, słuchajcie, za 2 tygodnie muszę pozyskać tyle klientów, nagrać tyle wideo, zrobić podcast, stworzyć bloga, czyli zrobić jakiś marketing wokół firmy, Jakąś nową gdzieś tam technologię wprowadzić do firmy. I my potem jako użytkownicy takiej grupy będziemy Cię z tego rozliczać. Czy Ty razem z nami progresujesz, stoisz w miejscu, czy się cofasz, bo jeżeli nie będziesz chciał się angażować, no to znajdziemy inną osobę do takiej społeczności, więc myślę, że jest to ciekawe rozwiązanie. Grupy mastermind są genialne, jeżeli spotkają się ludzie z podobnym, gdzieś tam na podobnym poziomie doświadczenia i są w stanie z zewnątrz spojrzeć na Twój problem, na Twoją firmę i dać Ci wskazówki. Dzięki temu znaczna część problemów, jakie popełnia osoba początkująca, zostanie całkowicie wyeliminowana, bo ktoś rzuci na to okiem z zewnątrz i da Ci wskazówki. Ważne jest, żeby tam były osoby doświadczone z różnych branż, bo dzięki temu mogą się również polecać między sobą. Czyli że jeżeli jest 15 osób w grupie z różnych branż, możemy się nawzajem polecać, czerpać dodatkowe zyski z tego tytułu, dzielić się tymi leadami i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcesz dołączyć do takiej grupy, zostawiam Ci linka w opisie. Śmiało dołącz, opłać sobie współpracę nawet na miesiąc, żeby przetestować. Wypełnij formularz, podaj prawdziwy mail, na maila otrzymasz dostępy do tej grupy, wszystkie informacje, tam Facebooka i tak dalej. A jeżeli potrzebujesz wsparcia marketingowego, żebym ja Ci pomógł na przykład rozbujać społeczność dla Ciebie, zadzwoń na 602 727 263 lub wypełnij prosty formularz na stronie darmowarozmowa.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie, Tomasz Guzik, cześć!